Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak aktualizować aplikację na telefonie INFINIX Hot 60i. Aby aktualizować aplikację na tym telefonie, musimy przejść do naszego sklepu Play. Tutaj musimy być połączeni z internetem. Następnie przechodzimy sobie do naszego sklepu Play. Tutaj musimy potwierdzić sobie odpowiednie opcje. I teraz naciskamy sobie tutaj w prawym górnym rogu naszego konta na ikonkę naszego właśnie konta Google. Wybieramy opcję Zarządzaj aplikacjami i urządzeniami, a tu wybieramy Dostępne aktualizacje. W tym miejscu możemy samodzielnie aktualizować nasze aplikacje lub wybrać opcję na samej górze, aby wszystkie dostępne aktualizacje zostały pobrane na nasz telefon. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam, cześć!